Dzień dobry, budzimy się ponownie, już wróciliśmy, wróciliśmy z kolejnym gościem, który pojawił się na naszej kanapie. Pani Agnieszka Pawlik-Regulska, Nauczyciele dla Wolności. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, Witam
Czyli o edukacji będzie i o najmłodszych. Przynajmniej...
<laughs> Dalej będziemy jechać walcem.
znaczy, nie my, tak, nie my jedziemy.
Znów będziemy dalej
My, my, my jedziemy od siódmej.
Pani z K P O coś na edukację tam?
No właśnie, szepnęliście coś tam? Jakiś jacht, może ekspres?
Nie, my akurat jesteśmy organizacją, która nie korzysta z takich dywidendów.
A, a trzeba było
Ale gdybyście się zwrócili o to, żeby, Ale żeby dla zwiększenia swojej niezależności wziąć milion od rządu, e, który moglibyście włożyć sobie na, bank, na konto bankowe.
jesteśmy niezależni. <laughs> tak.
Tak jak
nie, no świetnie i z procentów żyć, no rewelacja.
No,
a my jako wolontariusze cały czas pracujemy. Co za, co za pech, nie? I nie można nam nic tutaj.
Tak to jest, że jak ktoś uczciwy i ma kręgosłup, to właśnie zawsze dostaje. Mamy na początek dla Państwa taki drobny prezent montażowo-muzyczny. Zobaczmy.
Mają tylko zostać Dziady, Balladyna i Kamień na szaniec obowiązkowe, a we fragmentach Pan Tadeusz.
Bardzo źle.
No to co, już? Wyskakujemy z ram.
To społeczność będzie wybierała obowiązkowe dla siebie lektury.
Bardzo źle, bardzo.
Kanon lektur pozostaje bez zmian.
Największa głupota, jaka może być, zabierać dziecku e, podstawy, historię.
Co się zmienia w kanonie lektur? Nic.
Prowokuje, zadaje pytania, to jest bardzo dobrze.
osiemdziesiąt procent prawa stanowionego w Polsce pochodzi z Unii Europejskiej.
Polska szkoła musi się zmieniać.
Jeśli Państwu się wydaje, że to myśmy taki zrobili miks pod tytułem Sen wariata, to tak mniej więcej to wygląda w tej chwili, jeżeli chodzi o dyskusję dotyczącą lektur. To usystematyzujmy, co zostaje, co wypada i jak to będzie wyglądać od września.
Od września to, co zostało tutaj przed chwilą przedstawione, jeszcze nie będzie obowiązywać, bo to jest reforma, która ma obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jak byłam u Państwa w czerwcu, to nie wiem, czy, czy Państwo mhm. pamiętają, na początku czerwca już zapowiadałam, mówiłam, że takie jaskółki, że jaskółki opowiadają o tym, że ma zniknąć w klasach cztery sześć właśnie kanon lektur. Mhm. I to się faktycznie pojawiło, wypuszczone przez Gazetę Wyborczą jako taka zajawka, rozmowa z panią.
Badanie terenu.
Badanie terenu.
Badanie terenu to jest balonik, który sprawdzamy.
tak.
I teraz tak naprawdę to nie tylko badanie terenu, bo w moim odczuciu, głębokim przekonaniu jest to również manipulacja opinią społeczną. Wszyscy się na to rzucili, wszystkie media, nie, nie wyłączając waszego prawdopodobnie, mhm. trąbią teraz o tych lekturach, jest sonda, w, w, prawda,
Nie, no, my, my też się tym zainteresowaliśmy, no trudno było przejść nad tym do porządku dziennego.
no, tak, tylko, że, tylko czy, czy ktoś wie, że to jest zasłona dymna, która ukrywa bardzo poważne zmiany, że to jest tak naprawdę drobiazg, na którym się mamy skupić, a zupełnie nie wiemy, co tam jest pod spodem.
A mi się wydaje, że jednak wycofanie, wycofanie,
A co jest pod spodem?
A co jest pod spodem?
Przepraszam.
Nie, nie, bo to, to...
ale, ale zaraz, zaraz. Wycofanie lektur obowiązkowych w klasach jeden cztery to nie jest drobiazg.
W klasach cztery sześć to po pierwsze, po drugie pani
cztery sześć.
cztery sześć, przepraszam.
minister to zdementowała natychmiast. Także na razie wszystko zostaje tak, jak jest. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że w międzyczasie, dokładnie we wtorek dwudziestego dziewiątego lipca skończyły się konsultacje publiczne, nie, nie, nie społeczne, tylko dla organizacji społecznych, w których oczywiście Koalicja na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły wzięła udział, gdzie mamy serce tej reformy, a sercem tej reformy jest zmiana w podstawach programowych.
Mhm.
Według tej nowelizacji, to jest, to jest projekt U D dwieście dwadzieścia, według tej nowelizacji w podstawach programowych od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nie będzie w ogóle zapisu o treściach edukacyjnych. Czyli do tej pory mieliśmy cele edukacyjne i treści edukacyjne, czyli wiedzę, tak?
Mhm. Co, co ma wynieść
Lektury,
Czyli pewne
na
treść, tak,
kwantum wiedzy, które należy
poszczególnych, tak.
taka podstawa.
przekazać.
A w tym momencie w podstawa, we wszystkich podstawach programowych, i to jest na poziomie ustawowym, nie rozporządzenia, ma być, mają być cele oświatowe, cele edukacyjne i mają, ma być coś nowego zupełnie, coś nazywa doświadczenia edukacyjne.
Mhm.
Nie jest to w żaden sposób zdefiniowane w podstawach programowych, ale znika zupełnie zapis o tym, że mają być treści, że mają być treści.
I jakie jest zagrożenie? Jakie jest w takim razie zagrożenie doświadczenia?
No w ogóle nie będzie treści.
Nie będzie treści.
Pani redaktor, nie będzie w ogóle obowiązku, żeby w podstawie programowym były jakiekolwiek lektury, jakiekolwiek treści historyczne.
Każdy...
Jest zmiana dogłębna, priorytetowa, taka zmiana konstytucji.
No dobrze, ale wtedy te cele programowe, te cele edukacyjne jak zostaną określone?
No to zobaczymy, no to, to właśnie pracują nad tym zespoły. I kolejna sprawa, że
A na czym to doświadczenie ma polegać w takim razie? Jak doświadczyć edukacji?
doświadczenie edukacyjne nie jest, to jest bardzo ciekawe, bo ono będzie obligatoryjne, będą doświadczenia edukacyjne obligatoryjne, nie jest sprecyzowane w ustawie, w żadnym dokumencie prawnym, na czym one mają polegać, więc mamy znowu taką, taką magmę jakąś, która się pojawia,
Aha, czyli
Czegoś sobie tam
a decyduje o tym,
każdy będzie robił tak, jak uważa.
doświadczysz.
nie, a, każdy, a decyduje o tym, co mniej więcej za, za doświadczenia to będzie jednoosobowo pan minister. Natomiast kolejna sprawa ważna to jest taka, że dokumentem kierunkowym, to jest w uzasadnieniu tej ustawy, dla całej reformy oświaty jest nie konstytucja, prawo oświatowe, tylko dokument przygotowany przez Instytut Badań Edukacyjnych, czyli profil absolwenta i absolwentki, który to dokument nie jest w żaden sposób umocowany prawnie, tak? Nie jest w żaden sposób jakiś kontrolowany społecznie. Owszem, są różne konsultacje, no ale ktoś sobie coś tam wymyśla, a w tym tak, tak kierunkowy jest, no to są te słynne wytyczne, prawda?
Jest taką wskazówką dla nauczycieli, a nie dokumentem obowiązującym. Mhm, tak.
I, i teraz w tym dokumencie mamy nastawienie na sprawczość, na kompetencje, na produkowanie, formatowanie, jak ma uczeń, jakie ma mieć właśnie kompetencje pod, kierun- pod, pod, pod rynek pracy, tak?
Ale wydawałoby się, ja, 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 ja też...
No dobrze, zaraz, zaraz, chwileczkę, ale za, momencik, momencik, poczekajcie, ale wróćmy do, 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 do początku, tak?
Dobrze, wracamy.
Czyli nie ma treści programowych w ustawie, nie będzie, że ma jakieś kwantum wiedzy być przekazane, tylko że ma być
Nie ma wiedzy. Nie. Tak jest.
Doświadczenie naukowe.
osiągnięte, mają być osiągnięte cele edukacyjne i jakieś tam doświadczenie edukacyjne.
Tak jest.
To o co w tym wszystkim chodzi? Niech pani po polsku nam wytłumaczy na prostych, na, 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 na prostych liczbach, tak? Jaki jest cel takiej zmiany?
Jaki jest sens takiej zmiany?
Odchodzimy, mhm, odchodzimy od rzetelnej wiedzy, odchodzimy od tego, żeby szkoła przekazywała wiedzę, żeby szkoła uczyła na odpowiednio wysokim, dobrym poziomie, żeby dawała bazę, podstawę, tak jak w edukacji klasycznej, na rzecz pewnego nieokreślonego kwantum, pewnego e, jakiegoś właśnie no, doświadczania czegoś, jakichś umiejętności, kompetencji, które można wypracować na bardzo różnym materiale.
Mhm. Mhm. Umiejętności?
Które nazywa się również zmieniającą się strukturą współczesnego świata i dopasowaniem e, dziecka i jego możliwości poznawczo, nie wiem, edukacyjnych do, do zmieniającej się rzeczywistości.
Czyli to, żeby dziecko umiało, nie wiem, zrobić sobie jedzenie, obsłużyć telefon, zadzwonić gdzieś, tak?
No to wiadomo, że to jest takie upro- uproszczenie, no żeby...
Pojechać, pojechać autobusem do domu?
Ale już mamy taką sytuację, że e, dzieci nie odrabiają prac domowych, bo ich nie ma. Ja mam, e, mamy dzieci też e, w domu, więc ja widzę, jak to wygląda.
Tak.
Więc zawsze w tym momencie moje dziecko nigdy nie ma nic zadanego.
W, w razie czego odpowiada, ale to było dla chętnych.
Absolutnie. Tak, to było dla chętnych. Ewentualnie są projekty, które realizujemy, każdy ma jakieś swoje zadania i tak dalej.
Zapisane również w jednej z nowelizacji, tak.
Jakie już konsekwencje mamy tych zmian, które wprowadziła y, pani minister Nowacka?
No, to, to każdy rodzic dobrze wie, że dziecko przychodzi do domu, rzuca plecak i bierze się za telefon albo za komputer i sobie gra, tak? To przede wszystkim to jest uzależnienie od smartfonów, przy czym pani minister, od, od w ogóle mediów, przy czym pani minister nie chce wprowadzić ustawowo zakazu i to też jest, bo, bo jest kolejne rozporządzenie U D dwieście dwadzieścia dwa, które też żeśmy ostatnio zaopiniowali, gdzie z kolei pojawia się, e, prawda, mnóstwo rzeczników praw ucznia i to generalnie to jest, bo, bo to trzeba wszystko widzieć w jakiejś całości, tak?
Mhm.
To nie są oderwane rzeczy, to jest pewna przemyślana reforma. Ta reforma rodem wzięta z marksizmu i mówię to ca- z całą odpowiedzialnością. Kiedy weźmie się i przeczyta o tym, co działo się w latach dwudziestych sowieckiej Rosji, to mamy dokładnie obraz sytuacji, bo tam czytamy, że na początku zlikwidowano prace domowe, zlikwi- nauczyciel w ogóle nie, nie był nauczycielem, tylko pracownikiem szkolnym i nie mógł oceniać, i nie mógł wymagać. To, proszę Państwa, to się teraz dzieje. Uderzenie w rodziny było wówczas przez aborcję, przez w ogóle, prawda, jakby zakwestionowanie tego porządku rodzicielskiego, oczywiście wyrugowanie religii i to wszystko realizuje pięknie teraz Ministerstwo Edukacji Narodowej. No po co? Tak, bo było pytanie o skutki i efekty.
Mhm.
To jest formatowanie nowego społeczeństwa, nowego człowieka, który już nie będzie samodzielnie myślał, nie będzie miał wiedzy, która pozwoli mu wyciągać wnioski, tak?
Tworzenie nowego człowieka, tak.
No, historia magistra vitae est, no jeżeli nie mamy...
No dobrze, ale, ale jak sobie wyobrazić prowadzenie przedmiotu takiego jak na przykład język polski, historia, geografia, matematyka, bez pewnego kwantum wiedzy, które jest w tych przedmiotach wymagane? To co?
Pani minister, mamy takie pytanie.
No, to co, co będzie na tych lekcjach?
To nie jest pytanie do mnie.
To co będzie na tych lekcjach?
Ja nie mam zielonego pojęcia. Na lekcjach ma być po prostu dobrze i miło, tak?
Mhm.
I wszyscy mają być zaopiekowani. No na przykład może być tak, że będzie jakiś postawiony problem. Dzieci, i to mamy takie już doświadczenia, już nam nauczyciele o tym opowiadają, że tak na kursach to jest przedstawiane, tak na różnych tam, prawda, takich finansowanych przez Unię oczywiście szkoleniach, że no właśnie chodzi o to, żeby wszystkie dzieci się wypowiedziały, jak rozwiązać jakiś problem, nie wiem, że jest pięć cukierków, a siedmioro dzieci, komu dać te cukierki, jak to podzielić, one nie są podzielne. Wszyscy się powypowiadają, zajęcia się skończą, do niczego nie dojdą i nauczyciel mówi, no właśnie, bo o to chodziło, żebyśmy o tym porozmawiali, się zastanowili i tyle.
Ja się nie dziwię, że edukacja domowa ostatnio święci takie triumfy.
Ale edukację domową też chcą nam, prawda, też chcą nam
A, fantastycznie.
Zabrać, ograniczyć?
zabrać, ograniczyć. Niestety jest to też bardzo niebezpieczne, bo ostatnio, jak Państwo słyszeli albo i nie, wyszło rozporządzenie, na mocy którego jest ograniczenie finansowania edukacji domowej, czyli jeżeli szkoła ma więcej niż dziewięćdziesięciu sześciu uczniów, otrzymuje mniej pieniędzy już na kolejnych tych dziewięćdziesiątego siódmego, ósmego, dziewiątego ucznia.
To jeszcze tylko jedno pytanie na koniec. Czy te zmiany, o których pani mówi, to właśnie zamiana e, tych celów edukacyjnych e, i zlikwidowanie podstaw programowych,
Będzie się to nam zabierać.
No nie, zlikwidowanie treści, tak?
czy treści czy to już jest postanowione i to wchodzi w życie, czy to jest w trakcie, że tak powiem,
Bo już, tak, tak, tak.
Konsultacji, rozmów,
Na
przygotowywania?
przygotowania.
szczęście jesteśmy na początku, czyli to jest na etapie zamknięcia konsultacji publicznych. Będzie się do nich ministerstwo musiało ustosunkować i to zamieścić na stronie internetowej. Następnie to jest wniesione do Sejmu, czyli przechodzi przez Komisję Edukacji, ale i potem Izbę Parlamentarną, ale no, jest taka obawa, że we wrześniu,
Czy to będzie musiał podpisać prezydent w razie czego?
Tak, zmiany
w razie czego tak, ale jest
A, no to...
ustawowe.
taka obawa, że we wrześniu już to wszystko się pojawi. Teraz, teraz ze trzy różne...
Ale jak się pojawi, skoro nie zostanie przez parlament...
Nie, nie, pojawi się w parlamencie, tak?
Przy... A, no to... Ja myślałem, że w szkole. Nie, to w szkole nie.
Nie, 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 bo to jest zakrojone na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Nie, nie.
Więc po to teraz o tym mówimy, żeby już zrobiło się głośno, żebyśmy to zatrzymali, żeby posłowie mieli w ogóle świadomość, że to jest bardzo niebezpieczny dokument.
Co się dzieje?
Tam jest jeszcze y, nadanie bardzo dużych prerogatyw dla Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, Fundacji Skarbu Państwa, przez którą przychodzi mnóstwo pieniędzy z Unii Europejskiej.
Dokładnie tak i nie wiadomo też, jakie treści będą przechodziły, tym bardziej, że nasze dzieci mają próbkę tego, co planuje ministerstwo przez minione miesiące i właściwie ostatnie dwa lata.
I już, już wiemy, czym to pachnie.
I już wiemy, czym to pachnie i dziękujemy bardzo, że ten wątek jest kontynuowany, także u nas będziemy trzymać rękę na pulsie. Agnieszka Pawlik-Regulska, Nauczyciele dla Wolności, bardzo dziękujemy za ten głos. Dziękujemy, że państwo, jest, że państwo jesteście też w naszej telewizji obecni. Ten głos taki bardzo niepopularny, bo niestety wasze petycje też się gdzieś tam chowa pod, pod biurka.
No, mamy nadzieję, mamy nadzieję, że się przebijemy.
Trzeba, trzeba się bić.
No, pan prezydent zapowiada, że się będzie też zajmować edukacją, więc jest taka nadzieja, że, że jakaś tutaj może współpraca zaistnieje.
I tą nadzieją właśnie kończymy nasz poranek, poranek telewizji w Polsce. Budzimy się w tym samym składzie. Dotrwaliśmy, chociaż emocji było bardzo dużo. Dziś już kawy nie pijemy.
Jutro też będziemy w takim samym składzie, szanowni państwo.
Zapraszamy Państwa na siódmą. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.